Siema. Jestem na elekcji. Jestem Michał. To jest mój gruby kot Keira. Keira. Kicia. Keira! Mam je w dupie. Siema. Postanowiłem, że pójdę sobie na spacer. Jestem u mnie w ogrodzie. I wiecie, mo- można pójść normalnie drogą, nie? Ale to nudne. Po co być nudnym człowiekiem, jak można być fajnym człowiekiem? Dlatego ja wychodzę przez dziurę w płocie. A, zostawię was tutaj. Patrzcie. To jakie ładne pole. Yy, mam teraz elekcję, ale mam wyjebane. Jakby co, mam siedemnaście lat. O Jezu. Dobra, teraz będę musiał szybko przebiec przez pole sąsiada. Szybko biegniemy, nie? Dobra. Zrobię kiedyś filmik kilkunastominutowy, gdzie będę po prostu siedział i medytował. Będzie naprawdę super content. Przez kilka minut będzie typ siedział sobie na dupie. Ale na pewno zrobię ten odcinek, bo to bardzo zabawne. Bo jestem super zabawny, co nie? Będę tak z nudów nagrywał, bo czemu nie? Tylko to jest jakby... <laughs> To jest telefon mojego brata. Bo ja jestem wyzwolony smar- bezsmartfonowcem. Z własnego wyboru generalnie. Więc używam telefonu brata, żeby nagrywać. Ale może wezmę jakiś stary telefon mojej siostry, który chyba nawet ma lepszą kamerkę niż to. Będę nagrywał. Chodźmy sobie nad jeziorko. Generalnie... Tak. No. Więc... E, Jezu, ale to jest quality content. Jestem nad jeziorkiem. Wiem, ładnie. Wieje, nie wiem, czy w ogóle mnie słychać. Zobaczę to dopiero, w, jak będę montować. Także fajna kładka, przechodzimy. Jezus Maria, jeśli ktoś to, ktokolwiek to obejrzy, to kurwa musi być yy, złotym człowiekiem. W sensie, <laughs> to nie ma nic ciekawego. No, więc yy, super qualitne vlogi Michał Show.
Mam nadzieję, że ludzi nie spotkam, bo nie chce mi się nakładać tej maseczki. Tak szczerze. Po prostu nie umiem oddychać, okulary mi parują. No po prostu dramat. Ja... No, ja sobie tu klapnę. No ładnie słońce świeci, dlatego mamy czapeczkę. W ogóle bardzo polecam przejść na klawiaturkę, e, ponieważ po prostu jest życie prostsze. W sensie, ja bym żył w wanie już prawdopodobnie to smartfona fajnie było mieć, bo jednak miałbym więcej opcji i komputera teoretycznie nie musiałbym mieć. A no z moją, moją klawiaturką to ja tak naprawdę mogę es em esy i dzwonić, ewentualnie mogę, e, mogę wejść na Facebooka ostatecznie. Jest to, bo generalnie jest to telefon z siedemnastego roku, Nokia trzy tysiące trzysta dziesięć, ta odnowiona z siedemnastego roku, więc ma dostęp do internetu. Jakbym chciał coś zgapić na sprawdzianie z biolki, to właśnie klawiaturka jest bardzo fajna, to naprawdę polecam. Jeśli klawiaturka wasza ma dostęp do internetu, to naprawdę polecam, ponieważ można dyskretnie, jak już znasz klawiaturkę na pamięć, dyskretnie pisać na sprawdzianie i się zgapiać. Ten odcinek w sumie nie będzie jakiś super zabawny, tak mi się wydaje. Montaż będzie super wybitny, montuję to w iMovie, bo mam Maca, dostałem od Maca. Nie, nie przepadam za nim, to jest już chyba dziewięcioletni Mac, Mac Mini. Nie, nie przepadam za nim, bo to jednak Mac i nie wiem, nie lubię Apple'a jakoś zbytnio, nie? E, ale no dostałem Maca kiedyś tam kilka lat, kiedy miałem jakieś dziewięć dziesięć lat, więc od tego czasu go mam. Ale przez to mam za darmo iMovie i w nim montuję. Nie jest to wybitny program do montażu, ale mi wystarczy. Chciałem powiedzieć, że jak, jakby macie jakieś pomysły na kolejne vlogi, to piszcie, ale jakby <laughs> nikt tego nie obejrzy. Ale jeśli ktoś to obejrzy, to naprawdę jestem wdzięczny, żeby y, zaproponował mi coś, co ten. Y, więc tyle. Chyba już nie powiem nic mądrego i prawdopodobnie ten, więc może się pożegnam. Także i do zobaczenia. Ale nadal będę iść, bo może... Może powiem coś mądrego jeszcze. <laughs> Chociaż nie sądzę.